Gdzie dwóch się bije, tam cesarz zabrania walk. Wyobraź sobie świat, gdzie honor jest wszystkim, ale prawo zabrania ci go bronić. W XIX-wiecznych Niemczech cesarz Wilhelm I zakazał pojedynków. Czy to powstrzymało arystokratów od walki o dobre imię? Pojedynki były symbolem honoru, ale dla cesarza stały się problemem. Zbyt wielu oficerów ginęło, osłabiając armię. Wilhelm I chciał to zatrzymać, wydając dekret zakazujący pojedynków. Arystokracja nie zamierzała rezygnować z obrony honoru. Powstały tajne kluby pojedynkowe, gdzie walki odbywały się w ukryciu. Prawo cesarskie okazało się bezsilne wobec tradycji. Wilhelm I nie zdołał powstrzymać pojedynków. Jego następca, Wilhelm II, cofnął zakaz, wprowadzając ograniczenia. Tradycja wygasła dopiero po I wojnie światowej. Zakaz miał powstrzymać rozlew krwi, ale paradoksalnie zwiększył popularność pojedynków. Co myślisz o tym? Daj znać w komentarzu. Subskrybuj kanał po więcej historycznych ciekawostek i absurdalnych reform.